Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims czwóreczki na Safemod. I pierwsze co, sami ma problem. Najlepszy pustkostworek. Kolega ze szkoły pokłócił się ze mną o to, który pustkostworek jest najpotężniejszy. Moim zdaniem lodożerca. A on up- uparł się przy Kwiktorze. A ty jak sądzisz? <laughs> Nie no, twój jest najlepszy. Kurczę, no to jest jasne przecież. Nie ma co nawet gdybać. Byłem sobie w międzyczasie jeszcze tutaj pozbierać roślinki. Chciałem wam pokazać coś, co ja po prostu odkryłem. Znaczy, odkryłem to może za duże słowo, po prostu weszłem na internet i poszukałem, prawda? Yy, szukałem ziemniaków, gdzie są. Ziemniaki są w muzeum. No gdzieś tutaj w kilku miejscach na, obrzeż na, na obrzeżach. A jakby ktoś z was szuka, szukał pomidorów, to są tutaj oto u pana Zesta. To tam taka ogólnie informacja dla was, jakby ktoś z was szukał ziemniaków czy pomidorów, to tam właśnie możecie to zlokalizować w tych dwóch lokalizacjach. Muzeum ziem, ziemniaczki, a w tamtym drugim są pomidorki. Tak prościej mówiąc. Więc co, my to oczywiście musimy posadzić. Jak już je zdobyłem, tak, troszeczkę czasu spędziłem, bo przy pomidorach musiałem chwilę poczekać tam jeszcze nawet. Bo się samo nie chciało od razu tutaj zrobić, przygotować, więc no chwilę czasu musiałem poświęcić na, na to. No ale spoko, opłaci się to rzecz jasna nam. Teraz tak o, Gregor ma tutaj tych sadzonek troszeczkę sporo. One są wszystkie właśnie, dopiero zlokalizowałem je później. One są tutaj razem w jednym miejscu. To są te, to są ogólnie wszystkie sadzonki, jakie mam. I teraz po prostu po kolei trzeba się patrzeć. Stokrotka. I, ojej, teraz jak to rozsadzić? Halo, halo, halo. Bo to są... Mm. Czekajcie, to, to jest do szczepienia. Czyli ja to muszę zaszczepić z czymś, prawda? Mamy bazylię. No to co? Szczepimy bazylię z czym? Z szałwią? A dawajcie szałwię tutaj. Chodź. Następnie co? Winogrona. Mm, zaszczep. Co, co do winogrona będzie pasowało? Dzwonki, ziemniaki. <laughs> Truskawki, pomidory. Winogron, pomidory, cytryna. Dobra, i będzie pomidor. Wiem, bez sensu to, co mówię teraz jest. Może wam się wydaje. No ale, ale muszę jakoś sobie z tym poradzić. Muszę gdzieś to posadzić, żeby później móc z tego czerpać korzyści. Eee, zaszczep. Teraz to do pietruszki dorzucimy ziemniaki. Może do lwich paszczy coś dorzucimy jeszcze. Cytrynę.
Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale mam cytrynę. No i kwiatki ogólnie jeszcze mamy. Więc do szpinaka. Bez sensu to będzie. No co ja tutaj robię, jest bez sensu chyba. Zaszczepimy róże. Do marchewki zaszczepimy dzwonki. A to jest smoczy owoc, więc tam może nie. Tam stół mam niby wolne miejsce, a to się nie da tak zrobić. I owoc plazmy, no właśnie. Do czosnku zaszczepmy. Dajmy te ziemniaki. Tak naprawdę. To jadu nie będziemy ruszali. Cebula, no do cebuli średnio coś jest szczepić, no ale musimy dać stokrotkę na przykład. A do tego szczelimy lilię, mamy już gdzieś dawałem? Dobra, dajmy jeszcze to. Dobra. I to będzie wszystko tak, tak naprawdę. To się teraz od nowa nam tutaj zrobi, rzecz jasna. Sami, czy ty jesteś gotowy do szkoły, tak w ogóle? Chciałem, chciałem się dowiedzieć. Tak, jesteś gotowy. Teraz się bawisz, więc spoko, bardzo fajnie. A ty, moja droga, czemu jesteś nie swoja? Oj, coś złego zjadłaś? Co zjadłaś? Otwórzmy. No nie, no wszystko jest chyba... Oj, to jest kiepskiej jakości. Wywal to spaghetti, moja droga. Nie, nie, nie. Nie trój się nim. Eee, schowaj na wynos, zapakuj. No. No co jest, cholercia? Spróbujmy, nie, spróbujmy nim tak naprawdę. To zrobimy, może on będzie mógł to zabrać na plecy i wywal do, do kubła. No nie wiem. Coś to nie idzie. No dobra, nieważne. Mniejsza z tym. W takim razie mniejsza, mniejsza, mniejsza z tym. Zaraz to przyjdzie do nas tutaj, znaczy nasza tutaj pop, nasza pomoc do ogrodu, żeby tutaj nam za, załatwiła te wszystkie sprawy. Ej, właśnie, a nie, ty już do szkoły idziesz. Bym cię może zapoznał z tą młodą damą. Lekceważący stres przyjacielskie. Lecisz szybciutko, chociaż tylko przywitaj z nią.
Ah, so so.
Nie przebiegaj jakąś znajomą. Chłopie, chodź tutaj. Kurczę, już do szkoły idziesz. Rób brzuszki. No dobra. Pobudzony, lecisz do szkoły, mały. Leć do szkoły, poucz się teraz troszeczkę. Ukończyłeś wszystko, więc będzie ocena, mam nadzieję, że bardzo dobra. Oby, oby tak było, oby tak było tak naprawdę. A moja droga, ty to chyba spać już idziesz zaraz? Nie, ty jeszcze nie idziesz spać, widzę. Jest to co robić? Mówić do rośliny. To mów do tej rośliny, jak już chcesz do kogoś mówić. A następnie zajmij się może również tutaj pielęgnacją ogrodu, tak naprawdę. Ten slot tutaj zostawimy później, żeby, roz, żeby dać tutaj nasze ziemniaczki nawet, jeśli.
O, tutaj mamy... Nie, tutaj mamy jeszcze naszą... O, ja Gregor jeszcze pójdzie do pracy. Gregor, ale ty do pracy potrzebowałbyś pójść na skupieniu pełnym, więc kąpiel cytrusowa tobie się przyda, rzecz jasna. E, dzięki odrobinie szczęścia i idealnemu wyczuciu czasu, twoja aktualna aktualizacja statusu w mediach społecznościowych zaintrygowała cały świat. Gregor zdobył dwadzieścia nowych znajomych. No dobra, w porządku. Dobra, on teraz tutaj sobie pracuje. Przyszła nowa osoba do pracy, oczywiście też tutaj pomóc. Rzecz jasna. Nie ma problemu żadnego. Mogę zatrudnić jeszcze raz? Nie, ona jest tutaj aktualnie już u nas. I oczywiście dołączamy razem z Gregorem idziemy. A przy okazji tam czeka na nas taka młoda jeszcze osoba. Wiecie, Gregor jest wampirem, a wampiry mają większe potrzeby. Tak sobie wymyśliłem to. I naprawdę coś w tym jest. Summer nie będzie wieczna, pamiętajcie o tym. Ale Summer będą te dzieci już jako pierwsze, czyli będzie ona miała pierwszeństwo we wszystkim, będzie to pierwszą, pierwszą, pierwszą. I tak naprawdę nie wiem, czy nie trzeba by było jeszcze, może nie, że trzeba, ale fajnie by było wreszcie zaplanować jakieś wesele, co? Tak mi się wydaje, że trzeba tutaj jednak coś zrobić, jednak to wesele też, żeby się tutaj odbyło. Bo to będzie mega sprawa tak naprawdę. Ale dobra, pierwsze co, praca. Kolejny dzień w pracy, musimy jak najlepiej wypaść, zdobyć awans najlepiej. Chociaż nie wiem, jak to wygląda aktualnie u nas, na jakim poziomie jesteśmy z tym awansem. Znowu komunikat ten, zobaczymy sobie pierw, tutaj stoimy. Jest szansa na awansik, dobra, jest szansa na, na awansik. Kogo tutaj mamy? Okej. Okay. Ale ty jesteś, ja się z tobą chciałem bardziej przywitać się. Podziel się pomysłami z Simką. To o tobie mowa, prawda? Mam nadzieję. No oczywiście. Niestosowny dowcip. <laughs> Podziel się pomysłami. No dobra, tak ja coś tutaj znajdę. Pochwalę estetykę, pochwalę tutaj ten, poproś o to. Eee, podziel, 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 podziel. Za trudne. Rozmawiaj o zainteresowaniach, rozmawiaj o łamigłówkach logicznych. Podziel się pomysłami. Plotkuj o romansach, plotkuj o tym, plotkuj o tym. Podziel się wskazówkami wędkarskimi. Aha, czyli obojętnie jakimi? Może tak. Zaraz zobaczymy zresztą. Ale popatrzcie, mamy młodsze grono już teraz. Barbarę dostaliśmy tutaj nową. I więcej chłopa dostaliśmy. I Lukasa dostaliśmy. Dobra. Syntetyk możemy przygotować tutaj, prawda?
So.
Zwolnić nam stanowisko, moja, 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 moja droga ty. A, jedzenie syntetyczne.
She Endo.
Hodge, Sickafoos.
Tau Bafish.
Oh, Veruda.
Nabije nam to, czy nie?
Zarde ya Libshigo.
Newbie Drama.
Chyba nam nie nabije.
Ublum. Hmm.
E, gdzie poleciałeś, Gregor? A, tutaj, dobra. No w porządku, czyli tam nie dostaliśmy tego jeszcze. Podziel się pomysłami. No właśnie, przyszłaś tutaj do mnie. Bardzo fajnie, ale jesteś miła.
Lovo, Kennethoi.
Ale jak mam się z tobą podzielić pomysłami w takim razie? Którymi pomysłami? A, może z pracy. To musiała być ikonka odnośnie pracy.
Blaxa.
Ale kurczę, nie widzę. Porozmawiaj o pracy. Przechwalaj się, przechwalaj, porozmawiaj o wszystkim. Nie widzę! Naprawdę nie widzę. Zainteresowania, patrzenie w chmur. No nie widzę nic takiego, naprawdę. Mm. Kurczaczki, naprawdę, to będzie mega problem z tym. Porozmawiaj o pracy w takim razie. Nabijmy tutaj.
Ah, yes.
I mam nadzieję, że to będzie to. Mam nadzieję tak, tak naprawdę.
Jonkina.
No i co, jak tam Gregor ci pójdzie? Czy będzie awansik z tego? Czy też nie? Czy skopię sprawę? Zdaje się, że coś poszło nie tak, ale zaliczyło. W porządku. Przygotuj specyfik różane perfumy. No dobra. Specyfik. Róże potrzebuję. Tutaj są róże, prawda? Tak. E, truskawki. To nie są róże, to nie są róże. A, to są róże. Przywróć rośliny do życia. To rozmawiasz o pracy teraz z nią chyba? Tak, ale to też nie było to. E, przeprowadź burzę mózgów. Burza mózgów leci w takim razie. I to będziemy musieli tutaj zdobyć jeszcze raz. Niestety, ale nie mamy róży. Więc tutaj nie polecimy za bardzo z tym. No niestety. Więc to na pewno się nie spełni, a to nie ma pojęcia, o co chodzi. O co tutaj w ogóle chodzi z tym. Kurczę, moja droga, żebyś ty mi pomogła. Podziel się pomysłami z Simką. A, jojku, romantyczne działania, nie. Kluby podłe. To muszą być na pewno to. Tylko podziel się pomysłami. Nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem, o jaką tutaj cechę chodzi. Wędkarskimi tylko mogę. O romansach w pracy, plotkuj, o współpracownikach. O pożyczkę, dużą pożyczkę. D N A, estetyka pracy, strój. Kurczaczki jest przecież, cholerka to. To było zaliczone już, więc to odpada od razu. Dobra, nabijmy to. Teraz leć na górę, to jeszcze pomajsterkuj sobie tutaj z ekspresem. Dobra, to już poszło. Wypij lub oddaj nieprzetestowany specyfik. Halo, proszę pana. Coś mamy dla ciebie.
Oczywiście przyjadzie się przywitamy z nim pierw, co? Co wy na to?
Oh. Uh-huh.
No tak przydałoby się coś mu dać. Wykpij pensję po... A nie, czy ja mam w ogóle coś? Nie mamy chyba żadnego specyfiku. To mi się teraz wydaje. E, dobra. Specyfik. Chyba, że czekajcie, chyba, że... Róże ciągle nam tu jeszcze nie zrobiły się. Fuck. Ja potrzebuję mieć róże. Ej. Dzwonki. Czekajcie, może... Gdzieś tutaj na obrzeżach rośnie róża. I to często właśnie w takich mapach gdzieś na obrzeżach są takie dziwaczne rzeczy. Ale tutaj widzę, że chyba jednak o różyczce możemy sobie zapomnieć. No dobra, wracajmy. Oj, coś, coś, że dzisiaj będzie słabiutki dzień w pracy. Będzie on słabiutki. Analiza kryształu pod mikroskopem. Eee, analizuj kryształ. Nie mam wtedy żadnego kryształu? Ah, poproś o kryształ.
Ah, Napsa.
Nie rozmawiaj z nim, nie marnuj czasu, nie rozmawiaj. Całkowicie z nim nie rozmawiaj.
Ubenaba.
Poprosimy o kryształ. Dobra, będzie kryształ. A nie, czekaj, ona za godzinę idzie do pracy. Poprawna ocena. Ciężko pracował teraz do... To piątkowy uczeń podstawówki. Nice. Nice, nice, nice. Moja droga, dałaś mi ten kryształ? Czy wreszcie go nie miałaś? Poproś o kryształ jeszcze, jeszcze raz ją.
Defunitwe?
Rafa.
Śliczna jesteś. Ale dawaj kryształ.
Kabuni.
Well,
<laughs> e, analizuj kryształ. Analizuj próbę kryształu. E, czekajcie, może ja mam jakąś tu próbkę sobie pobrać jeszcze z tego. To będzie kryształ? Pewnie tak. Zadzwoń, wyślij, umieść w świecie. Analizuj kolekcję. Analizuj próbę kryształu. Tylko jak uzyskać próbę kryształu? Nie mogę nic zrobić. Ej no, to jest bez sensu. Ulepszaj. Dodaj zabezpieczenia. Fuck, ale skopaliśmy troszkę sprawę. Dobra, wiecie co? Zróbmy specyfik. Ten.
Arpasakam Po.
Wykonajmy jakikolwiek... Ty, spadaj mi stąd, chłopie. Spadaj mi stąd.
Mazimze?
E, zrobimy tak o. Pochwal estetykę pracy.
Huh. Tuka.
I teraz mi spadaj stąd.
Domibachara? Oh!
Tak to nie zatrybi. A ty mi zajęłaś tutaj? Zoi, spadaj stąd. Wybacz mi, moja droga, moja droga. Uciekaj stąd, dobra? A, zawołaj.
Jak cię stąd zabrać? Okej. Już chciałem dawać promień zamrażający. Teraz źle, że na nie jakbym go dał. Dobra, potrzebujemy zrobić jakikolwiek specyfik i dać komuś do, do przetestowania.
Nakleb. Zagoo.
Hej, hej, Zoe, witam, witam ciebie. Idzie do pracy, nice summer.
What?
Idź do pracy jak najbardziej. Niestety ci te danych cech nie dałem ekstra do, do tej pracy, no ale miejmy nadzieję, że będzie wszystko w porządku. A ty zostań dłużej jednak, to już wiem, że musiał zostać dłużej.
Ishma Chart.
No niestety. Bo szybciej nie nabijemy tego. Udało się z powodzeniem stworzyć. Teraz dajmy jemu. E, z tobą rozmawiałem przedtem. O...
Yabosa.
Zabrałeś już to, dobra. Mm, daj. O, testuj specyfik. A nawet, nawet miałem ich więcej. Ten.
Sponuna? Eh?
Okej, więc poleciało do, do góry. Fajnie. Co dalej? Poproś współpracownika o metal. Hej, hej, hej. Witam ciebie, mój drogi przyjacielu. Dawaj metal. <laughs>
Sambo Yelps?
Ukinik. Clever.
Dobra, zaliczone. Eee, podaj nieprzetestowany specyfik współpracownikowi. No ale dawałem to, prawda? Nieprzetestowany specyfik. To jest to. Masz jedzenie w takim razie, przyjacielu.
Bouchard. Baradawi.
Dawaj.
For me.
Dobra, zaliczone. Fajnie, być może uda nam się do, do, dobić na maksa jednak. Poznaj współpracownika. Piękna cecha. Więc tutaj dajemy na poznaj i jest zaliczone.
Oh! Bamba Defunatwe? Shobaba?
Fajnie. Lubisz przyrodę? Fajnie, super, super, ale już mnie to nie obchodzi. E, gdzie jesteś, młoda damo? Gdzie ty się nam ukryłaś? Mm, gdzie nam uciekła ta osóbka nasza? Jesteś, już czekasz na nas, widzę. Usiądź. Zakończ z, z nim. Jeszcze lepiej się tutaj nam wbijasz. Uwodzicielska poza. Wbijaj się do toalety jej. Rzecz jasna.
Damsanar? Ha ha!
Ooh.
<laughs>
Febine.
O, jak żeś się wybił.
Lovo.
No i flirciarski motyw poleciał.
Baroche.
<laughs> Lucky.
Poplotkuj troszeczkę z nią, masz jeszcze chwilę
Mibble Tabricia.
Hey, Finn.
czasu.
Huh?
Opowiedz śmieszną historię, ale nie, ona jest we
Flurna?
Dibble Farsa.
flirciarskim nastroju, więc wymień się numerami.
Oh, oh, Russia.
Mishi Oba.
Strzel jakiegoś flirta oczywiście, rzecz jasna.
Ensinuk. Risha. Barisha.
Rozmawiaj o pracy, to jest najlepsze na, fi na flirtowanie.
Tevene? Ashwin Bikoya. Ooh, ooh. Harnan Zam.
Aj.
<laughs> Drovoy no Wangle.
<laughs> Właśnie, dobrze, że wyszłaś stąd, moja droga. Ale nie, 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 nie uciekaj mi, nie uciekaj. Ja jeszcze mam dużo w zanadrzu dla ciebie. Flircik jeszcze jeden niech poleci.
Mwah.
No, już serduszka wskoczyły.
Samzo.
Ale jesteś rozbawiona teraz dla odmiany. Oj, to nie. Wręcz róże.
Levite Venu.
Down him.
Nie mam róży, ale no
Yeah.
Fedoy Bafala
możesz wręczyć, prawda?
Oh,
Yadim.
Czemuż by nie? Co tutaj?
Shun Yara Chips.
Bara bara z kimś.
Ooh. <laughs>
Kurczę. Nie wiem, czy zdążymy. <laughs>
Oh, Lorray.
Nie wiem, czy zdążymy, no ale przynajmniej spróbujemy, prawda?
<laughs>
O, rozbawiona opiewa i pierwszy pocałunek.
Kaluba.
To będzie dobre. To przeważnie wchodzi, prawda?
Arn.
Biba to Arva.
Przeważnie to wchodzi.
Oh, Kiba.
Ja nawet ciebie nie znam chyba nawet, ale może poznamy przy okazji.
Oh, Koiba. Oh.
<laughs>
No i chyba jest. Chyba jest już nasza tak naprawdę.
Oh, one.
Oh.
Uścisk i teraz już bara bara powinno polecieć.
Zargala.
Ah, <laughs>
No pewnie to nie takie proste, prawda? Flirt? Nie, nie, nie uciekaj mi. Nie uciekaj, powiedziałem. Halo. Droga damo. Nie uciekaj mi tak szybko, dobra?
Mwah.
O, jest. Bara bara w obserwatorium mamy dos- dostępne. Więc lecimy. Zobaczymy, czy się uda.
Samzo.
Tuga Sharks.
Spróbujmy. Może nie jest sporo tutaj jeszcze tego paska, ale zobaczymy.
Larkum.
Jak tu odmówić, moja droga, tak? Czyli co? Rozumiem, że tutaj masz ochotę wpaść. Kurczę, nie wiem, jak tutaj sterować tą kamerą. Już tylko godzinka jest, no ale ona tutaj szybko pewnie wbije się, co? Dawaj, dawaj, wbiegaj tutaj, moja droga. Cóż tam się dzieje? <laughs> No, bara bara będzie zaliczone, co? Z kimś. Nastrój do flirtowania, rzecz jasna. Zaliczone, rzecz jasna. A dzie- dzieciaka mogę jej zrobić tutaj też? Obserwatorium? Nie, nie można tego. Dobra, pocałuj jeszcze, bo zaraz już koniec pracy, rzecz jasna. Buziaczek. I jeden dzień urlopu nam doszedł. Ale nie mieliśmy awansu. Szkoda troszeczkę. Szkoda. Sądziłem, że będzie ten, a ten awans jednak, bo on byłby w miarę fajny, a tak to...
Ni w pięć, ni w dziesięć to nam tak naprawdę będzie pasowało. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że to jakoś tam wyjdzie nam na plus. Ach, ten Gregor już tam kogoś musiał poznać. Ale zresztą tak też zakładałem, że w pracy jakoś tam trzeba sobie zlokalizować, prawda? Tym bardziej, że Gregor jest wampirem, więc no nie ukrywajmy. Proszę muszę zobaczyć, że Zoe na pewno była młoda dorosła. Chyba tak. Chyba tak, bo jeśli nie, to, przyjaci- to będą przyjaciółmi, po prostu. Zoe też jeszcze nie wiem, z jakiego jest miasta, bo jeśli jest z innego miasta, to w miarę tak stosunkowo oczywiście będzie się rzadko tutaj ona kręciła koło nas. Aspiracje na w każdym momencie, nie tracąc postępów. To wiem oczywiście. Po, po rozwij, rozwijaj umiejętności i oglądaj filmy na nowym tablecie. To jest oczywiście dla malucha bardziej, niżeli dla nas, ale też warta cecha, znaczy warta informacja, żebyśmy ją, pa ją pamiętali. Rzecz jasna. Jak tutaj? Nasze roz rozwijanie. Ty niekoniecznie. Tutaj jest wszystko na full. Ziemniaczki jeszcze chyba na nic tam nie urosło, prawda? No oczywiście, że nie. Ale nie, nie, nie uciekaj, nie uciekaj. Zatrudnij pierw tutaj chłopa. A przyszłaś jednak, no i bardzo dobrze. Już na wtorek jesteś umówiona. Nice, o to chodziło. Eee, aha, ty jeszcze w pracy jesteś. No tak, jesteś nie swoja. O tak, ty jeszcze jesteś nie swoja, więc w takim razie, Gregor, zostaje to na twojej głowie. Musisz tutaj samemu pomóc w lekcjach. Mm, to jest wychowawcze. Nakłoń do odrabiania lekcji, rzecz jasna.
Shomba Falaru.
No i pomóż tutaj ma maluchowi oczywiście.
Zubanjaraju. Zarazam.
E, będzie również skutecznie wykonywać interakcje związane z dyscypliną. No i dobrze, jeszcze oczywiście pomóż przy odrabianiu lekcji. Vlad, wybacz mi bardzo, ale nie mam dla ciebie czasu. Któż to taki jest? E, Sofia. Ale jesteś w stroju takim bardziej wizytowym, temu ciebie nie rozpoznałem. Okej. Okay. I jeszcze jedna sprawa. Przydałoby się coś wszamać, co? Czyli tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odrobiłeś już lekcję, cieszę się bardzo sami z tego powodu. Lekcje to ważna sprawa, warto, żebyś miał je zawsze odrobione. Poszłeś spać czy jeszcze nie? Chyba nie, poszłeś na komputer, widzę to. Widzę to, że siedzisz na komputerze. Eee, sportówka, kreatywności nie masz prawie nic. Wiesz co? Może trzeba ci ku kupić coś? Gitarę? Może chciałbyś się na gitarze nau nauczyć grać? Gitarę albo skrzypce, ale chyba jednak gitara. To jest to, co ja bym bardziej, no, wolał jemu kupić. E, to te, prawda, dla dzieci. Gitara amatora.
Pisaliście mi też, że fa- fajnie zrobić sobie tutaj zestaw dla młodego czarodzieja, prawda? Umysłówki. To są bardziej kreatywność. No ale to nie. Niach. Stolik do zabaw świat dziwów. Spoko, ale no, nie, nie, niekoniecznie w tym momencie. Dobra, ma, ma, dobra malutki, leć na górę ćwiczyć. E, jak tam twoje te cechy? Jeszcze chwilę troszeczkę musisz sobie pojeść, więc spoko, nie ma problemów. Szama jeszcze jednego. Przełomy masz wszystkie, widzę. E, pozbieraj w takim razie, zatrudnij ogrodnika jeszcze raz.
Dibnub.
E, I byś zebrał.
Svenchida.
Zbierz cały plon.
Spol Quinar.
Na wtorek ogrodnik był. No i na wtorek na dziewiątą godzinę. Okej, w porządku, może być. E, moja droga, jak tam u ciebie idzie? Ty wracasz o pierwszej, już mało co ci zostało tak naprawdę, ale ty jesteś, ty jesteś po prostu padnięta. A. Badaj metody mistrzów kuchni. Zwiększa umiejętności gotowania, obniża ocenę pracy, szansa na wywołanie inspiracji. Rozmawiaj z współpracownikami, obniża ocenę, wypełnia pasek towarzystwo. Pracuj ciężko, poprawia ocenę, zmniejsza pasek i wprawia w stres. Okej, to ostatni moment, możesz sobie troszeczkę postresować się, obniżyć swoją pracę, czemu by nie, czy obniżyć tutaj swoje te cechy. Skrzypce ja ci kupiłem? Skrzypce? Skrzypce. A nie ma gitary dla młodego dziecka? W takim razie? Z tego by wynikało, że nie ma gitary jeszcze dla niego. Zobaczmy jeszcze z tego poziomu jakby wejść. A nie, nie wiem, nie wiem gdzie to by było, naprawdę nie mam pojęcia. Tutaj. Gitara. Nie, to są skrzypce akurat. Gitarka. Gra na gitarze, a to jest kreatywność bardziej, więc to jest dla starszych już. Dobra, więc faktycznie dla dzieciaka chyba nie ma gitary. Mały. O, już lepiej, już lepiej ci idzie. Dawaj, bij tą kreatywność w takim razie. No dobra. Jakoś sobie poradzimy z tym. Z tym twoim pięknym graniem, rzecz jasna. <laughs> Dobra, Summer wróciła. Świetna robota wykonana, ale jesteś wykończona. Dosłownie jesteś, moja droga, wykończona. Idź już od razu spać. Barabara od razu? No nie no, idź się prześpij. Po prostu się teraz prześpij. Musisz się wyspać, jesteś po prostu wykończona już teraz. A ty, wiesz co, na razie przerwij pracę, idź tak samo spać.
Odłóżmy ci ją na bok. A mogę stawić ją na górę? Nie, nie mogę, dobra. Może tak o zrobimy. Okej. On poszedł spać. Gregor, a ty w takim razie, no nie no, nie idź jakieś tutaj niesamowite gry, no nie. Po co ci to? Nie marnuj na to czasu. Idź na dół w takim razie i zajmuj się czymś pożytecznym, czyli program, programowanie i kontynuuj pisanie gry mobilnej. No to jest coś, co się nam przyda, rzecz jasna. A inne rzeczy, no może nie tym razem tak naprawdę. A nasz krowokwiat powoli nam rośnie. Bardzo fajnie. Jazłość, jakość niezła. W porządku. Mam nadzieję, że nam on wyrośnie jakoś. Eee, co się stało? Czekajcie. A, fuck, zapomniałem jeszcze rachunki opłacić. Widzieliście, ile tego mamy? sześć tysięcy. Po prostu masakra jakaś. Po prostu masakra. sześć tysięcy. Ja nie jestem w stanie w ogóle zarobić na to. Dosłownie nie jestem w stanie na to, na to zarobić nawet jeszcze. Wiecie, coś, coś, coś pokombinować, żeby jednak ta kasiorka tutaj była bardziej gdzieś zarobiona. I może faktycznie dla Gregora weźmiemy sobie jakąś gitarkę i on też się pouczy gry na instrumencie. Może to być ciekawe tak naprawdę. Ale dobra, w tym miejscu skończymy ten odcinek. Nasze dzieciaki śpią, czyli Summer oraz Sam. Tak, to też jest dzieciak, żeby nie było. Pamiętajcie, Gregor jest wampirem, więc dla niego wszyscy są dzieciakami. Jeśli nie są też wampirami oczywiście. Dzięki za oglądanie i zapraszam was na kolejny odcinek jutro standardowo ósma rano. Na razie, hej hej, pa!